Jak wygląda zakończenie? Materiał sześćdziesiąt. Zabielone minimalnie albo i nie. W rurze mamy sześćdziesiąt dwa otwór wytoczony, więc może nie, nie ma potrzeby zabielać. pięć milimetrów mniej więcej tego kołnierzyczka. Ja to zrobię, yy, no ale to o tym na koniec. M dwadzieścia cztery przez środek gwint. szesnaście wystaje nam zatoczenia na czterdzieści, które jest spłaszczone. Zaraz pokażę, jak to wygląda. I z drugiej strony czterdzieści pięć, tu gdzie mamy uszczelniacz, zatoczone osiem milimetrów. I fi trzydzieści, długość ile? szesnaście plus dwa plus dwa, czyli dwadzieścia. I zabijamy tutaj łożysko. Spłaszczenie. Co to jest za spłaszczenie? Obustronne. Mniej więcej tak to ma wyglądać. Już jak jest na gotowe. A i segerek. Segerek. dwa milimetry segerek, dwa milimetry na końcu nam zostaje. Tak wygląda całość. Po co jest to spłaszczenie? Żeby nie trzeba było trzymać nie wiadomo czym, no bo wiadomo, jakby tu nie było żadnego zacięcia na jakiś klucz, to pewnie przy dokręcaniu nam się to obracało. Zrobione spłaszczenie, wkładamy w ramę, w ramie są dwa klocki przyspawane, nie ma możliwości się obrócić, nie trzeba trzymać jakąś żabą czy, czy jakimiś szczypcami. Zablokowane będzie. Rura. Rura pod łożysko sześćdziesiąt dwa milimetry i jakieś z trzydzieści pięć milimetrów, chociaż zatoczenie głębiej, no tu akurat mamy trzydzieści siedem, zatoczone, żeby zadeklować. No po co, po co zadeklować wiadomo, żeby smar nie szedł w rurę, tylko wracał do łożyska. No i jak to składamy? Uszczelniacz czterdzieści pięć, sześćdziesiąt dwa na siedem. czterdzieści pięć wiadomo mieliśmy tutaj. Składamy na to łożysko dwanaście zero sześć, identyczne jak z tamtej strony, czyli nabijamy tutaj, zabezpieczamy segerem. I teraz tak, mamy M dwadzieścia cztery gwint, śruba M dwadzieścia cztery na pięćdziesiąt pięć, na pięćdziesiąt też by wystarczyło. Przewiercona, wstawiona kalamitka na smar. Jak wygląda zębatka gotowa? No mniej więcej coś takiego. Tutaj wcześniej było yy, ta suróweczka, która była, tu której przyspawałem tą tulejkę, to mniej więcej, mniej więcej tak wykonana, zatoczenie cztery milimetry zamka, żeby wpuścić tulejkę. Wiadomo, pofazowane głęboko do spawania, pospawane.
No i przetoczone później tutaj całość, yy, długość, żeby była pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa, trzydzieści wałek, czterdzieści po zewnątrz. To troszkę można było inaczej zrobić, bo po dłutowaniu, no tu wiadomo ładnie, no ale z drugiej strony jak tak zajrzymy, no to trochę chudo mamy tutaj. I co można było zrobić? Bo tutaj mamy, jak to zanim było toczone, to bodajże tutaj było czterdzieści trzy milimetry średnicy. O ile byśmy dostali symering czterdzieści dwa na pięćdziesiąt pięć, czyli tu czterdzieści dwa by nam się to zmieniło, no można było zrobić właśnie tutaj czterdzieści dwa o tą średnicę. I już milimetr byśmy zyskali tutaj na wpuście. Pewnie się nie rozedrze. Nieraz już coś takiego było dorabiane, przerabiane, jakieś koło pasowe na większy wałek, dłutowane, tak że było tutaj chudo. Nigdy się nie rozdarło, tym bardziej, że tutaj mamy jeszcze dwie, dwie zębatki, które też to trzymają mocno. Pewnie będzie dobrze, ale w razie jakby, jakby tu była inna średnica, jakby można było inne uszczelnienie dostać, czyli to by musiał być czterdzieści dwa na pięćdziesiąt pięć na siedem, to można by to było zmienić na czterdzieści dwa tutaj. No i już wiadomo, tutaj troszkę mielibyśmy grubiej. No ale zostaje tak jak jest. Na dwóch wałkach, na jednej parze zrobiłem coś takiego. Zobaczymy, czy będzie dobrze. Będzie dobrze, do reszty się też tak dorobi. Będzie źle, to się odetnie w sezonie. Nie jest go proste nabić, bo wiadomo, chyba się w każdą stronę.
Jedna z najbardziej istotnych rzeczy przy składaniu. Nabijamy. Mogę palcami kręcić? Mogę. Prawda, tu tak trochę ciasnawo wyszło, na innych mam troszkę luźniej. Pewnie będzie ciepławe, ale będzie chodziło. Miałem, miałem niektóre sztuki, trafiały mi się takie przy, przy pierwszych tych montażach, czyli dosyć dawno. Nie mogłem przekręcić palcami. No kluczem zakładam, kręcę, nie? Od razu demontować i poprawiać otwór. Co się stało? Z- zbite, sprawdzone, ciasno się kręci, włączamy w robotę, parzą. Gorąco. No czyli wiadomo, długo nie nachodzi, smar się moment wytopi i będzie po łożysku, także od razu demontować. No ja to diaksem poprawiałem, wiadomo, w tokarkę teraz tego nie wsadziłem, bo już sprężyna nakręcona. Trzeba by no, w podtrzymkę tokarz nie chwyci. No ale to diaksem, diaksem, kamień szlifierski i leciutko tam poprawione, kilka razy ryźnięte w koło, tak żeby się nam swobodnie w miarę nabijało. Taka ciekawa rzecz mi akurat teraz przyszła do głowy, bo wiadomo, rura jest zadeklowana w środku. Yy, tu akurat jest półtorówką blachą. No ale zawsze uwzględniamy demontaż tego elementu, tego łożyska. No i zazwyczaj przykręcałem jakiegoś, jakiegoś pucka, nie? Śrubą do dwudziestu czwórki przykręcałem jakiś tam, jakiś kawałek blachy. No i w to waliłem młotkiem i zazwyczaj zbijałem, ale przecież można, można to inaczej zrobić. Przecież można wkręcać śrubę tutaj. Jest za co przytrzymać. No i zdemontowane. Tylko że no może ta półtorówka blacha trochę chuda, no bo jakby był przypadek, że łożysko jest zabite za ciasno i trzeba go zdemontować, żeby przeszlifować tą, to, to w środku ten otwór, no to półtorówka blacha może tam może wcisnąć się ta śruba. No, no, no pewnie nie, no ale jak już deklować, to najlepiej jakoś trochę grubsze niż tam półtorówko, czy tam dwójko. Jakoś tam trójeczko, czwóreczko. Przy okazji, jak już mamy to wszystko zdemontowane, to pasowałoby tego druta, co go zdarło, nawinąć. Jak ja to robiłem wcześniej, no i teraz to zrobię tak samo. Szczypce morsy.
Jaki skok tej sprężyny, tego gwintu. Od środka do środka to ile? No? dziewięć. dziewięć, dziewięć, dwa. Podejrzewam, że centymetr gęściejszy czy centymetr rzadszy niespecjalnie jakieś znaczenie by miał. Akurat nam się taki trafił wałek na końcu. Minimalnie za ciasny. Wbijamy łożysko, no i ono się ładnie, swobodnie nie kręci, tylko takie skakanie. No i co ja w tym przypadku robię? Zobaczmy teraz.
Prawie, prawie, ale jeszcze, jeszcze ciut. Wiadomo, ono, im ono bardziej swobodnie będzie chodziło, tym będzie bardziej żywotniejsze. Bardziej żywotne. Dobrze wiem, że tak się nie powinno robić. Powinno być wytoczone ładnie na wymiar już. Aczkolwiek coś tam czasem albo przy przypadki, że tutaj luzu dostało. Po tym pierwszym sezonie, yy, gdzie były na tych sztywnych łożyskach, były też tutaj rozbite na końcu, no to wypadałoby od nowa wszystko robić. No to ja to elektrodą tam maznąłem kilka razy, razy spawarką na elektrodę, żeby troszkę tam gdzieniegdzie tych zadziorków pozostawiało. Przeszlifowane, sprawdzone, czy nie za ciasno. Za ciasno, jeszcze raz wybite, poprawione. Zobaczymy, jak to wyszło. Szlifowałem czy nie szlifowałem? Już nie wiem. Chyba nie. Nie, szlifowałem. No właśnie. Jeszcze. No. W międzyczasie kolega Łukasz mi to proszkowo pomalował. Aż się chce popatrzeć. Gwintujemy otwory i będziemy to próbować składać powoli.
Spłaszczenia do klucza. A w ramie? A w ramie dwa klocki. Pręt, pręt kwadratowy. Dziesiątka albo dwunastka. I nie trzeba trzymać kluczem z drugiej strony. Na końcu pomiędzy wałkiem a ramą to sobie płaskownika upycham dziesięć milimetrów, żeby mi się ten wałek nie cofał.
Śruba do skręcania opraw szesnastka na sześćdziesiąt. Tylko trzeba łepek stoczyć na siedem milimetrów. Bo jak nie była przycięta ta śruba, łepek nie był skrócony, to problem był z nawleczeniem łańcucha. Za ciasno, za mało miejsca. W poprzedniej wersji, tej na jeden, na pojedynczy łańcuch, wpusty zazwyczaj dostawały luzu. Więc teraz było widać wale na siłę. Tu jeszcze celowo nawet, jak Paweł mi to frezował, kanały na wpusta, to celowo opuściliśmy jeden koniec. Że jak frezarka robiła kanał, to im bardziej w stronę końca, żeby ten kanał się zaciaśniał. No właśnie po to, żeby jak najciaśniej to zabić. Wcześniejsza wersja. Jeden, y, czop wyciągnięty z wałka. Powinna być ósemka, wpust. A jest ile? No jest dziewiątka. Co za tym idzie, wszystkie koła łańcuchowe były luźne. Wiadomo, zostało, dostanie, jak zostanie luzu na klinie, no to obrusza się i w ten sposób. No i tym sposobem już psuje tutaj. Także teraz pasuje tak, żeby było mocno, mocno ciasno. Ja jeszcze mam taką metodę, ja czasem to wykorzystywałem. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Co robiłem? Kołka sprężynującego wbijałem. W tym miejscu. No to nie ma znaczenia, nie, czy w tym, czy w tym. Punktakiem. Punktakiem. Punkt. I ręczną wiertarko. Zaczynając od wiertełka czwóreczki. Czwóreczko nawierciłem, później poprawiałem szóstko, ósemeczko. I wbijałem ósemkę sprężynującą, a w ósemkę jeszcze Co to jest? Piątka? Pewnie piątka. Ósemkę, dziesiątkę nawet. Dziesiątkę jeszcze dawałem radę ręcznie wywiercić. O, w tym miejscu. No tylko wiadomo, zapunktowane musi być i nie od razu dziesiątką, tylko stopniowo. Czwórka, szóstka, ósemka, dziesiątka. I takie coś zazwyczaj już pomagało. Czy tu będę to stosował? Chyba raczej nie. Ładnie na ciasno się to zabija. Trzeba to będzie kontrolować, bo wiadomo, jak tylko luzu dostanie, to od razu coś trzeba z tym robić, bo wałeczki polecą. Na niektórych wałkach były takie przypadki, że on się kręci, a w pewnym momencie czuć ciaśniej. I znowu przejdzie przez to ciasne i, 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 lżej, i, i dalej już lżej. Zazwyczaj, zazwyczaj pomagało coś takiego. I już. Oj, chyba będzie za ciasne. A może nie. Dobra. Tak też na pewno będzie trzymał. Że go tam ciachnę osiem milimetrów. Ewentualnie można było kliny z nosem zastosować tutaj i poobcinać co wystaje. Też by było, może nawet jeszcze lepiej.
No i jak to składamy wszystko? Łożysko takie same jak z tamtej strony, dwanaście zero sześć wahliwe. Uszczelniacz czterdzieści sześćdziesiąt dwa na siedem. No i wiadomo, sześćdziesiąt dwa tam, gdzie ma być nabite w rurę, czterdzieści zatoczone tutaj. Czyli składamy w ten sposób. Oj, pomyłka. Ktoś mi dał nie ten uszczelniacz.